Jedziemy. Dobre, dobre. Kurczak! Nie, dobry pomysł, fajny. Podoba mi się. Jedziemy dalej.
Witamy serdecznie na finale Mistrzostw Świata dwa tysiące pięćdziesiąt w Polsce. Co to będzie za finał? Mamy szansę, proszę Państwa, mamy tę szansę dzisiaj.
<laughs> Jak Kung Fu Shaolin.
Cześć ludziska. Zobaczcie, jakiego malutkiego karpiczka złapałem. No, fajny, nie?
Zajebisty.
Pił! Pił! Pał! Pał! Widzowie, to jest zajebiste! Może nie jestem idealny, ani odpowiedzialny. Wczoraj piłem, dzisiaj piję, jutro piję i pojutrze też będę pił. I chuj.
Herbata.
Zobaczymy, jak zareaguje. Achtung, frajerze! O kurwa!
No i powiedz mi, na chuj ty się tak skradasz, kurwa, przecież cię widzę.
Bywa tak, że pieszy idąc chodnikiem nagle zmienia kierunek i wchodzi na przejście, bez zatrzymania się i upewnienia, czy nie spowoduje zagrożenia bezpieczeństwa.
Dobra, poważnie teraz.
Wiadomo, że kierujący ma obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, gdy ten wchodzi na przejście lub się na nim znajduje. Jednak nadal istnieje przepis zabraniający wchodzenia bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd, w tym również na przejściu dla pieszych.
Dziarę ma. Dokładnie.
Mówimy tu o tak zwanym wtargnięciu. Zachowaj szczególną ostrożność.
No. To są ci, którzy wtargają, wtargają na jezdnię. O, właśnie. Znający przepisy.
How you doing? Good to see you.
Oni znają na pewno przepisy ci.
I'm sorry. You know what they say about concrete in the jungle?
Okej. Zobaczmy, co dalej.
Hold her steady.
Bo to długie dosyć jest.
Clean break. Patience is mm, yeah.
Okej, okej.
He's coming. He's coming. Hey, how you doing?
Okej.
It's short notice.
Okay. Okej, okej. Okej, okej.
I've been working on my superhero entrance. I was thinking Monkey Man for like a name. Well, though I keep hearing I'm not a monkey. I'm technically an ape or something. I don't know. I don't see that
We the monkey, monkey, monkey.
Same time next week.
Dobra, tu już chyba nic więcej nie ma.
To the game devs. There's something wrong with that N P C back there. You didn't even acknowledge my superhero entrance. It's a very church thing to do. And I'm off.
A teraz pokażę, jak włożyć od razu trzy mleka do koszyka.
Okej.
Bierzemy trzy butelki w ten sposób.
Aż trzy? Jak żyć?
Ostrożnie wkładamy do koszyka i puszczamy. No i proszę bardzo, korzystajcie, gdyby ktoś nie wiedział.
Niesamowite.
Musisz przyznać, że jak misiek zrobi dziubek, to nie ma ch...
Co prawda to prawda, że na twój dziubek nie ma bata. Jest zajebisty.
Czy grałeś jakieś demoniczne gry komputerowe? Diabolo, Dagones Rank,
Nie. Nie grałem w nic takiego. W Postala dwa też nie grałem. Kłamałem. Grałem. Ale to dopiero później.
Porozmawiać z tobą na prywatcie. Ale tak za darmo? Weź gościu. A wy się tam nie kłóćcie, bo nie robię nikomu nadziei. Okej? Do niego na przykład jeszcze nie dotarło, że musi mnie zasubskrybować. Gdzieś tam. I ogółem TikTok to nie jest Tinder.
Po pierwsze, swoje dwadzieścia tysięcy z Bitcoina na pewno nie przeznaczyłbym na takie pierdoły. Albo... Czemu tam się poszli?
To, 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 to... Kurwa twoja mać pierdolona! Nie masz swoich kurwa pasów! Chuju kurwa
Pasy, za, pasy zapięte mają na pewno. Ani jeden, ani drugie nie ma zapięte.
Normalnie drogę nam zajechał.
Wiem, że nie chodzi o te pasy. Spokojnie. Czapnie go czy nie? <clears throat> Jednak nie.
No i zwiało. Ukradł. Okej, nie było ciągu dalszego. To już kiedyś widziałem. Mieli szczęście tutaj. Pół minuty później i po nich. Nie zdążyliby wycofać. No nie wiem, jak się do tego zabrać troszkę. I w zasadzie nie zależy mu na czasie. Takiemu psu nie zależy na czasie, żeby to szybko zrobić.
Dzień dobry pani, jak według ciebie wygląda idealny mężczyzna?
Musi być sportowcem, muskularny, wysportowany w formie.
Gdybym ci pozwolił, zjadłabyś mnie, kurwa, a ty dalej mówisz, że on musi być w formie?
Kurwa. Naukowcy odkryli, że ludzie, którzy przeklinają, częściej są bardziej inteligentni i kreatywni. Brzmi jak pierdolenie, ale to prawda. Badania pokazują, że przeklinanie aktywuje obszary mózgu odpowiedzialne za emocje i język jednocześnie.
Coś.
To znaczy, że twój mózg musi pracować dwa razy ciężej, żeby znaleźć odpowiednie słowo.
Coś może w tym być.
Dlatego gdy się wkurzasz i krzyczysz kurwa mać, to właściwie treningujesz swój mózg. Najciekawsze jest to, że dzieci, które wcześnie zaczynają przeklinać, mają lepsze wyniki w testach słownictwa. Więc następnym razem, jak ktoś ci powie, żebyś nie przeklinał, powiedz mu, że rozwijasz swoje zdolności językowe.
Dzień dobry, dziadku. Przyszedłeś popływać?
Nie, przyszedłem na bitwę na śnieżki, kurwa.
<laughs>
Moja dziewczyna chce wam pokazać swoje kaczki, więc macie być mili i napisać, że są super.
Cześć wszystkim. Mamy cztery kaczki. Widać? Pierwsza kaczka to wakacyjna kaczka na pontonie, pływa i pije aperola. Druga kaczka to halloweenowa kaczka, ma pajęczynę. Trzecia kaczka to student kaczka, bo ja jestem student. Mądry. I czwarta kaczka, co to jest? Diabeł, bo jestem groźna.
Super. A zrobisz drugą część, jak będą chcieli?
Nie, bo mam niewystarczająco kaczek, bo mi nie pozwalasz zbierać.
Kupimy nowe kaczki.
Ach, te kaczki. Załamujące to było. To jest coś takiego, że jak ktoś patrzy na wodę, to chce mu się sikać. Jest coś takiego. I ten pies tak ma. On się po prostu rozmarzył i myśli, że śpi.
Że ile facet powinien mieć wzrostu, tak minimum?
Minimum jeden dziewięćdziesiąt.
Ja pierdolę, ty nawet do mikrofonu ledwo sięgasz, jakie sto dziewięćdziesiąt kurwa ze.
Kurwa, nie wiedziałem, że taka będzie ciężka praca to. Kopiesz to?
No.
Kopię. Na korzeń chyba trafiłem.
No.
Milenka, jak ktoś się smuci, to jest smutas, tak? A jak ktoś się kłóci?
To jest kutas.
Okej.
<laughs> Ja pierd... Okej. Ale poradził sobie. Poradziła. Poradził. Poradziła. To nie był byk.
Też widzieliście na TikToku te filmiki, że można sobie wrzucić na telefon tutaj zasłonecznik i będzie zajebiste nagranie point of view?
Nie.
To patrzcie, jakie kurwa fajne.
Zasłonecznik?
<laughs> Kurwa, zajebiste nagranie.
O, właśnie wjeżdżamy do Nowego Sącza. Po lewej widzą państwo syf, a po prawej chujnie. Poczekajcie, jak wjedziemy do Limanowej, to się zesracie.
Nie.
To nagranie boli od samego oglądania. W Muzeum Palazzo Maffei w Weronie doszło do szokującego incydentu. Turysta zniszczył bezcenne dzieło sztuki, bo na nim usiadł. Jest to tak zwane krzesło Van Gogha. Instalacja ozdobiona tysiącami kryształów Swarovskiego.
Co to za krzesło, jak nie można na nim usiąść?
Krzesło było inspirowane słynnym obrazem Van Gogha Sypialnia.
Bez sens. To tak jak był kiedyś banan
Para turystów czekała, aż personel opuści salę.
przylepiony taśmą do ściany.
Kobieta udawała, że siada na krześle, natomiast jej partner rzeczywiście na nim usiadł.
Też ktoś do niego pięć milionów dolarów ktoś chyba dał.
Krzesło załamało się pod jego ciężarem.
Coś takiego.
Krzesło na szczęście udało się przywrócić do oryginalnego stanu.
Nonsens.
Nie wiadomo, czy para turystów poniesie konsekwencje.
Hmm.
Czy pan wie, że został stworzony przez sztuczną inteligencję?
Teraz już wie.
Czy pan wie, że został stworzony przez sztuczną
Dobra. Wszystko.